Siemanko, siemanko widzowie, witam was serdecznie na stronie C S G O Skins. Pamiętajcie, że z kodem Osman macie dziesięć procent do bonusu oraz darmowe dwa dziesięć. Jeśli wpłacicie z moim kodem minimum osiem czterdzieści, to macie skina A K czterdzieści siedem Ice Cold Factory New do wygrania o wartości osiemdziesiąt dwa zeta, także wpłacajcie. W dzisiejszym odcineczku potwieramy sobie Frostbite Case'y, z którego możemy fajne rękawiczki i noże polotać. No, także lecimy z nimi od razu. Dobra, otworzymy sobie na buściku pierw pięć. No i klasycznie pójdziemy za rana. O, właśnie tego akacza mam do wygrania. Spadnie nam teraz? Nie, nie spadł. Dobra. Otworzymy sobie pięć skrzyneczek i idziemy od razu na Case Battle. Fajnie by było. A ta M czwóreczka, zobaczcie, trzy tysiące sześćset też ładnie stoi. Dobra, jeszcze dwie skrzyneczki. sto sześćdziesiąt osiem zeta. I ostatnia skrzyneczka. Slalom C Z K. Dobra, idziemy na Case Battle'a. Nowa. Dodaj skrzyneczkę. Dobra, tu jest ta skrzyneczka. Dodam sobie na start pięć skrzyneczek. Koszt bitwy tysiąc pięćdziesiąt na czterech botów, na czterech graczy. Może ktoś dołączy. Standardowy tryb gry. Koszt bitwy tysiąc pięćdziesiąt. Dobra, dodajemy sobie bot i samu. Lipton, Lipton. Dobra, no i lecimy z tym. Zobaczmy, co to będzie. No jedno niżej rękawiczki, bo nam spadły. Bot Adrian ma, ale dobra, nic tu nikomu takiego nie spadło. No już i spadło po rękawiczkach. Lipa, lipa. No jakby wiedział, to by Underdoga wziął. X, ale to nic nie podniesie aż tyle. Nie wiem, co by musiało teraz spaść. No, pierwszą przegrywamy waleczkę. Bot wygrał już o dwa tysiące zeta więcej. Dobra, tu sprzedajemy sobie. Idziemy sobie, otworzymy jeszcze raz. Dobra, teraz otworzymy sobie pięć, ale normalnych. Na czterech. Damy jeszcze raz standardowy, bo przed chwilą mieliśmy najmniej siana. Żeby to nie było, że znowu przegramy. Dobra, bot i samu znowu, Michael i Adrian. No i teraz zaczynamy od prowadzenia. Dobra, ten trafił A K czy Factory w StatTraku. No i samu będzie wygrywał teraz, czy nie? A nie, a zobaczcie, akcja Glock mi spadł. Drogi skinek. O i tu rękawiczki mu spadły.
Przegrywamy znowu z botem Adrianem. Dobra, sprzedajemy. Lecimy z następną, ale sobie weźmiemy teraz Underdoga. Nie ma co się załamywać. pięć skrzyneczek, czterech. Underdog. No i jedziemy. Jedziemy z tą skrzyneczką. O. Wszedł do nas gościu. Mieciel. Dobra, prowadzimy tutaj. Tak jest, prowadzimy Factory New, Glock ten spadł. Akacz. O właśnie ten Akacz jest do mnie, do, u mnie do wygrania, jeśli wpłacicie mi osiem czterdzieści Factory New. No bo to jest... <laughs> Widzicie, zapomniałem, że to jest Underdog. Nie wierzę w to. Dobra, znowu przegraliśmy. Dobra, dobra, dobra. To otworzymy sobie jeszcze parę skrzyneczek. Normalnie. Nightmare. Nightmare ile kosztuje? czterdzieści pięć zeta. Słabiutko. Słabiutko, słabiutko. Co na to jest? Więcej procent szans jak na to. O, tu rękawiczkę w Factory New kosztują czterdzieści tysięcy. Dobra, coś nam spadło. Guardian U S P. Mógł Akat spaść. No jest Lipton, widzowie, jest Lipton jak na razie. Ani w case battlach nam nie poszło, ani skrzyn-, skrzynek nam nie chce nic lotnąć. Zostało nam tysiąc sześćset zeta. Może uda się coś z tego zrobić. Oby się udało. Dobra, spróbujemy dojść do tysiąca albo do dwóch. Znaczy, no spróbujemy dojść do dwóch, a jak zeżrę do tysiąca, to zrobimy z całości już case battle'a. I zobaczymy, co to będzie. Hmm, hmm, hmm. No nic ciekawego nam nie chce spaść.
Tak nie może być. Print stream, print stream. Dobra, ale ten Glock więcej mógł być warty. Znowu print stream, tylko teraz ten yy, Desert Eagle. Dobra. Ale nie wiedziałem, że aż te rękawiczki aż tyle kosztują. czterdzieści koła. czterdzieści koła za rękawiczki. Dobra, zostawimy sobie tysiąc pięćdziesiąt, żeby otworzyć pięć. Albo dobra, zrobimy sobie case battle z dziesięciu skrzynek wtedy. Ale bez boosta żadnego. No i albo się uda, albo się nie uda, widzowie, nie? Dobra, to jest ostatnia skrzynka, chyba że coś fajnego spadnie. Print Stream, Desert Eagle. Dobra, to sobie wrzucimy już tego skina też. Wliczymy do skrzyneczki kolejnej. Dobra, nie skrzyneczki, tylko case battle'a. Case battle. Nowa. Pach. Dobra, dodajemy sobie dwanaście skrzyneczek możemy dodać, dobra. cztery, bo to standardowy tryb. No i lecimy. Czterech graczy. Raz, dwa i trzy. No i zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy. Ale mają przewagę, ale nie za dużą jak na razie. Guardian mu spadł za dwieście czterdzieści trzy. O dobra, ten skin jest troszkę warty. Podgoniliśmy. sześć dyszek tylko jesteśmy w plecy. Dobra, akaczyk jakby Factory, no. Field tested, <laughs> pomyliłem się. Dobra, on temu znowu spadł Guardian. Jeszcze pięć skrzynek. Znowu mu spadł Guardian. Dobra, dwie skrzynki. Jeszcze jest możliwość do podgonienia. Jest, dobra, print stream. Ile to jest? Dobra, dawajcie coś fajnego teraz. Jest. Wygrywamy. Czy nie? Wygraliśmy. Dobrze, widzowie. Dobra, ja nie będę dzisiaj ryzykował już więcej, bo widzicie sami, że to zabrało mi trochę. Zostawimy sobie to na następny odcineczek. Także widzowie, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Dzięki, że jesteście. Siemanko, cześć.